Cześć! Dzisiaj Wam pokażę rozciąganie odcinka piersiowego kręgosłupa. O ścianę. Super ćwiczenie, proste, krótkie. Dużo nie trzeba. Trzeba mieć tylko mobilność, której mi czasem brakuje. Czasem, ostatnio zawsze. Spójrzcie. Siadamy w ten sposób. Opieramy się o plecy, plecami o ścianę. Siadamy tak, żeby piętami maksymalnie dotknąć pośladków, jak tylko możemy, jak najbliżej. I w tym momencie opieramy się maksymalnie, wpychamy plecy w ścianę, wypychamy klatkę do, do przodu, tylko plecami maksymalnie się wciskamy do, w plecy, w ścianę i w tym momencie, kiedy klatkę mamy wypchniętą, podnosimy ręce do góry. Proste ćwiczenie, jak mówiłem. Dwie, trzy serie Wam wystarczą po pięć do dziesięciu sekund przytrzymania. Jak chcecie trochę może dłużej. Powinno to pomóc. I pamiętajcie, że każde takie ćwiczenie mobilizacyjne to jest systematyczność. Nie, że raz w tygodniu to zrobicie. Nie. Najlepiej to codziennie poświęcić na rozciąganie, mobilność pięć do dziesięciu minut i być w tym systematyczny, tak? No dobra, no to zróbcie to przed treningiem lub w dni nietreningowe. Ale chodzi o tą systematyczność, bo, bo jak przestaniecie to robić, to wrócicie do normy. Tak to już jest. Tego pamiętajcie. Systematyczność, jak we wszystkim. To jest proces, nie sprint. Cześć i do zobaczenia w następnych filmach. Ale też zapraszam do współpracy online i stacjonarnie w Warszawie. Cześć i do zobaczenia.